Moi drodzy kochani, już jestem bardzo zmęczony tymi unboxingami, już wolałbym robić inne filmy, z których na pewno więcej rzeczy wyniesiecie ciekawych, jak konsologia na przykład. I mam nadzieję, że to się zmieni bardzo szybko, bo jeszcze mam dla Was przedostatnią rzecz, która do mnie dotarła dzisiaj, a napotkałem coś oto takiego i otworzę to przy Was na kanale Granie na Spontanie. Otworzymy takim oto sprytnym ruchem. Znaczek nie wiem, znaczek pewnie do, jak to można powiedzieć, do przemielenia w jakiś fajniejszy sposób dla rodziny, czyli dla przekazania raczej, nie dla przemielenia. Troszkę to tak dziwnie z mojej strony zabrzmiało, moi drodzy. Przed Wami będzie to... Poczekajcie, muszę sobie zobaczyć ten stan. Spoko, dobra. Jest jak jest. Ok. Płyta lata. No cóż, zdarza się. Pierwszy Splinter Cell. O, proszę bardzo, jaka ciekawa informacja. Wciśnij środek, żeby płytkę wypuścić. Żeby płytkę wypuścić. Co prawda nie jest w jakimś stanie idealnym. Jest, powiedzmy, można powiedzieć, do zaakceptowania w takim dobrym nawet. Ale to da się pogodzić między innymi. Zobaczmy, jak to wygląda. Ten pierwszy, który został wydany w 2002 roku. W zasadzie można rzec premierowy tytuł na Xboxa. Tu już troszeczkę bok jest wyblaknięty, bo widzę po logu, że faktycznie jest takie mniej zielone, ale jest. Najwyżej do wymiany okładka pójdzie kiedyś tam. No i w wydaniu angielskim, tak jak właśnie zależało mi na tym, żeby to tak wyglądało. Ciekawe, gdzie to tak leżało, się tak troszeczkę pomarnowało. 2002 rok, niebawem będzie ta gra miała 20 lat. Proszę bardzo. I to jest jedna z tych najlepszych, najładniejszych wydań konsolowych tej gry. Jest jeszcze wersja GameCube, ale już ona nieco odstaje od tego Xboxowego.
wydania i dlatego nie jest to do końca to samo. Nie jest to do końca ta sama gra. Plansze, etapy mogą być te same, ale porozmieszczane różne miejsca w pomieszczeniach, pokojach, innych miejscach będą delikatnie się różnić między sobą, ale jest. Zobaczmy sobie płytkę od razu. Sporo rysek, takich drobnych, ale myślę, że do odpalenia jak najbardziej. Jeden z widzów zwrócił moją uwagę pod unboxingiem z, o ile dobrze pamiętam, to było, poczekajcie, to nie było z Ecco the Tides of Time na Mega Drive'a, co wrzuciłem 2 dni temu. Zwrócił mi uwagę, że czemu tak zwracam uwagę na pudełko, zwróć uwagę na to, czy gra działa. Niby w zasadzie to spostrzeżenie dosyć oczywiste, co jest najważniejsze w tym wszystkim, ale to chyba pisał nawet Metalion, nie Medalion, tylko Metalion, ale z jakiegoś powodu komentarz został usunięty czy ukryty, oczywiście nie przeze mnie, bo ja dopiero co odczytałem ten komentarz, a się okazało, że już go nie było na internecie, tylko dostałem powiadomienie, więc YouTube też już sam troszkę filtruje takie wiadomości, że niby, nie wiem, jakaś mowa nienawiści czy coś w tym rodzaju. To nie była mowa nienawiści, to było troszkę takie opiniowanie na mój temat, co oczywiście doceniam. To nie jest to, że ja się na kogoś obrażam, że ktoś mi wytknie jakiś błąd czy nie, czy coś tam innego powie. To nie ma nic wspólnego z tym. Chodzi tylko o sam fakt jednak, że taka mała adnotacja do Metaliona. Prawda, ale zwróć uwagę na to, że na przykład tego typu grę, co prawda ją ciężko w niższej cenie kupić, bo ta gra jest spotykana. Jest spotykana na aukcjach internetowych, ale niestety ona często bywa w innym języku z tyłu. Gra jest normalnie po angielsku, też jest w różnym stanie, w różnej cenie oczywiście, ale tak naprawdę, no wiesz, Metalion, ja nie jestem takim do końca przeciętnym zbieraczem. To nie jest do końca takie przeciętne zbieranie, to jest selektywne wybieranie czegoś, co tobie akurat odpowiednio się podoba. Wiesz, zawsze lepiej można sobie powiedzieć, że nie, ja tylko kupuję same gry nowe w folii, nawet te najstarsze. I nie obchodzi mnie, czy to jest jakaś używana gra, czy ten. Mnie obchodzą tylko i wyłącznie same nowe, zafoliowane, nigdy nie otwierane gry.
No dobrze jest coś dostać w jak najlepszym stanie, nie? Każdy by się cieszył. No bo wiadomo, tak? Dostajesz coś, wow, fajnego, nowego i patrzysz, coś dobrego. Ale nie da się tego czasami uniknąć. Znaczy, prawie zawsze nie da się tego uniknąć. Tym bardziej jak kupujesz przez internet. To akurat było z OLX-a. Dałem za to nieduże pieniądze, ale uważam, że było warto, bo w tym wydaniu w troszkę lepszym stanie ta gra chodzi za znacznie większe pieniądze. Często jest właśnie w innym języku na okładce, a niektórzy na to patrzą. Ja wiem, że na Allegro tak właśnie jest, że w wydaniu niemieckim, czy francuskim, czy innym te gry są tańsze, no bo wiadomo, tam człowiek nie zwraca na to uwagi, ale znajdzie się taka osoba, która powie, ale faktycznie, hej, coś tu nie gra, nie? I dlaczego nie mogę znaleźć w angielskim wydaniu w dobrej cenie? Właśnie dlatego. Właśnie dlatego, że ludzie po prostu wstawiają to, co mają, mają w innym wydaniu i tyle. I też stan jednak pudełka też ma znaczenie tutaj w tym wypadku. I oczywiście ja rozumiem, tak? Ja rozumiem spostrzeżenie twoje jak najbardziej co do tego, że nie skupiaj tak uwagi na okładce, ale ona jest najpierw. Płyta wiadomo, tak? Płyta jest, czy cartridge jest najistotniejszy. Oczywiście. Ja tego nie neguję. Nie mówię, że to jest kłamstwo, że co ty, płytę można naprawić, nie każdą. Płyta jest istotna, zgadza się. Ale zaczyna się od opakowania tak naprawdę. I to, mówię, to jest moje twierdzenie, możecie się z tym nie zgadzać, czy Metalion może się ze mną nie zgadzać, w porządku, ale no mówię, no tak zwracam na to uwagę właśnie dlatego, żebyście mieli po prostu, ja wam udowadniam pewne rzeczy, nie? Nawet już przez takie załatwianie gier, tak? I nie tylko, no bo jeszcze inne rzeczy wam udowadniam, że szukanie czegoś bardzo w długim czasie, albo nawet nie szukanie, tylko co jakiś czas zaglądanie. To nie jest takie szukanie, że o, teraz muszę to mieć, bo coś tam. Nie, to zawsze pewne rzeczy poczekają, nie? Ale jeżeli ja widzę, że naprawdę coś jest takie i jest w takim stanie, to ja to zamawiam i się nie szczypię. I po prostu wybieram sobie najlepszy stan, jaki jest. I tyle. I można to zrobić. To nie ma w tym żadnego problemu. Od opakowania się zaczyna, a dopiero później są takie rzeczy jak tu, tu, pudełko i reszta. Jak już włączy się gra i tak dalej. I jak się będzie grało, sterowało, to już jest inna bajka. O to chodzi. Więc mam nadzieję, że mnie zrozumiesz pod tym kątem. Nie bez powodu to pokazuję, żeby było wszystkim jasne, że można załatwiać przez internet fajne rzeczy. Ogólnie stan nie jest jakiś straszny, mówię, no mogło być gorzej, jest no dobrze, jest prawidłowo. Tak jak na wiek tej gry, powiedzmy, no 20 prawie lat, no to naprawdę no, nie ma tragedii, bywały gorsze przykłady, a mogło być lepiej, nie? No ale to już jest nasza tak jakby troszeczkę subiektywna Obserwacja z tej strony. No ale nic, raz się musi coś ładniejszego pojawić, raz musi się coś troszkę gorszego, ale nie narzekam. Tylko wyjaśniam, daję do jakiegoś oglądu, żeby było mniej więcej wiadomo, jak to się je. Co sądzicie, czy graliście w tą wersję na pierwszego Xboxa? Napiszcie mi w komentarzach, czy ona jest naprawdę taka kozacka. Wiem, że jest kozacka, ale czy wy macie jakąś bezpośrednią relację z tą grą, czy macie jakieś wspomnienia właśnie z owym tytułem, to na pewno warto było, moi drodzy. To co? Pozdrawiam, dużo zdrowia wam życzę. Jeszcze jedna gra przyjedzie i to będzie koniec na ten miesiąc. Naprawdę, bo już mam dosyć. Ja wolę nagrywać o czymś innym, tą prywatę chociaż wolę nagrywać, streamy wolę nagrywać niż bez przerwy unboxingi, które no tak trochę wniosą, ale trochę nie. Tak niby jest, ale tak co dalej, nie? Możecie się zapytać. Tak to czasami jest. Do zobaczenia, trzymajcie się.